Ale niewiele, czterdzieści setnych sekundy do Ricka Scotta, także minimalnie wygrałem. A mój kolega z drużyny na szesnastym miejscu. Nie, to bezpośredni rywal. Fail. Dobra. I tu mamy może tuningowanie, może zbalansowanie hamulców, dyferencjał. Pokażę wam to, te opisy sobie poczytajcie. Siła docisku. Zawieszenie tyłu, zawieszenie przodu sobie poczytajcie. Zatrzymajcie sobie film. Jak ja to przesłałem i sobie poczytajcie o tych. Jak mamy tu zasady zawodów, ile punktów za które miejsce, także taktycznie e, dość możemy to użyć, gdy nam na przykład nie będzie szło dobrze, a będziemy wiedzieli mniej więcej ile punktów za które miejsce się dostaje, to hmm, będziemy wiedzieli. No i mamy tu kolejność na starcie, struktura zawodów, cele zespołowe. I właśnie, o tym wam nie mówię. Ustawienie poziomu trudności, y, łączną premię do punktów doświadczenia dwadzieścia cztery procent. Ale tak, tu się ustawia poziom trudności, mam na średnim, jest jeszcze normalna, co wy, średni. I mamy tak poustawione uszkodzenia pełne, ustawione oczywiście poziom trudności sztucznej inteligencji, średni, retrospekcja pięć, skrzynia biegów pięć, Boże, automatyczna, tak, pięć skrzyni biegów. Kontrola trakcji, A B S mam włączony, mam wyłączoną kontrolę stabilności, wspomaganie prowadzenia, wspomaganie hamowania wyłączone, cały H U D mam włączony, no bo bez H U D, H U D a to ja sobie nie wyobrażam się, się jakoś ścigać bez tych danych, które są dość przydatne. Linia jazdy. E, to jest taka linia, która nam pokazuje, gdzie najlepiej jeździć, jakimi miejscami, ale ja już wiem mniej więcej. Pozycja kamery dowolna i długość wyścigu normalna. No i możemy sobie to oczywiście ustawić poziom trudności sobie przestawić albo automatycznie, według własnego uznania. I mam ustawione tak. Jeszcze mamy ustawienia gry, to, to nie będę wam zanudzał. Ulepszenia pojazdu, które zainstalowane mam. E, to jest... No. Tak. I mamy cztery, dwa wyścigi złożone z ośmiu okrążeń łącznie, bo są te dwa wyścigi takie same. E, no. I zacznijmy wyścig. Pokażę wam, jak to wygląda. Tu mam...
Masz pierwszą pozycję startową, a twój partner piętnastą.
Mamy tutaj właśnie tabelkę, pozycję. Mój kolega jest oczywiście w przedostatnim miejscu.
Musisz pokonać swojego bezpośredniego rywala, nie będzie ci ułatwiać zadania.
To niewiele się nie... Nie, nie, niewiele się pomyliłem. I było, że trzeba go zmotywować, do te... Znaczy to nie ten był chyba. A zresztą na nagraniu zobaczę. I drugi, pierwszy jest Rick Scott.
Tu model zniszczenia jest dość realistyczny. Tylko tutaj... Yy... A ten próbuje mnie gonić. Ten chyba nie... On ma Forda? Chyba Ford to jest. Zaraz się przekonamy. O, już awansował o, o jedną pozycję. Przez chwilę było, że trzynasty, ale spadł. A i tak awansował o jedną pozycję. A i tego Scotta, ich się ciężko wyprzedza strasznie. A potrafią być... Właśnie. Tacy mędowaci, że wchodzą specjalnie w zakręty tak, żeby nas e, z trasy wywalić. Dobra. Wyprzedziłem go. I trzeba... I mniej więcej trze- trzeba jeździć tak jak ja jeżdżę, to idzie dobrze. Grałem troszkę w multi. Ale o multi to ja wam powiem potem. A ten widzę mnie goni. Zacięcie, zacięta walka. Będzie o pierwsze miejsce, coś czuję. Ale ja tak łatwo się nie dam. I będzie kolejność odwrócona, więc jak wygrałem, to startował szesnasty, a on piętnasty. O, Aaron wyprzedził. A był wtedy Rick Scott. Więc oni mają tego boosta, bo ich jest dwóch z teamu, a mój kolega gdzieś trzynasty jest, więc awansował o pozycję.
Świetne pierwsze okrążenie. Prowadzisz.
I mamy tutaj informację pod e, przy, e, tymi przyciskami. Znaczy ja mam to pod nupad, pod numpadem. O, za głęboko, za głęboko! Dobra, nie będę flashbacków używał. Bo to zaraz odzys- odzyskam pierwszą pozycję. Ale za głęboko wszedłem. Za późno zacząłem hamować i wylądowałem gdzieś tam. A jednak Rick jest drugi, a trzeci Aaron, a mój kolega trzynasty. Macie to pokazane po lewej stronie. Tak, taka jest e, ikonka. Kurde, niepotrzebnie hamowałem. Aż mnie rzuciło. Ale to już potrzebnie, dobra. Po prostu ja, ja jeżdżę teraz bezpiecznie, nie? Żeby nic się złego nie stało. Wyścig jest dość długi, bo złożony z czterech okrążeń. Także jak będzie materiał dość długi, to go podzielę na dwie części. Pierwszy odcinek na dwie części. Bo nie chcę, żeby trwał on jakoś długo, ale jak będzie trwał przez czterdzieści minut, to już go puszczę do YouTube'a. Bo po prostu no... Nie dziś opłacało na trzydzieści minut dzielić na dziesięć minut, to ja... A zresztą jeszcze zobaczymy.
I tak, ta trasa jest dość fajna. Tu mamy as-, asfalt, też wygląda ładnie na tych niskich detalach, ale na średnich to jeszcze lepiej wygląda. A w-, różnicy poniż-, powy-,
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
pomiędzy wysokimi detalami a, a ultra nie jest wielka. To są szczegóły. Także jak już na wysokich wam gra idzie, to znów za głęboko będzie, ale mniej. Ale nie, nie aż tak źle. I tutaj widzę, nie rozdzielili się. Ale to, że to tak nazwę nas goni. Ale to w kolarstwie się raczej używa, nie w wyścigach. W wyścigach, a nie rajdach, bo jednak to jest różnica. Rajdy to są na określonym odcinku, a wyścigi no to... To wyścigi, nie? Tak, tak, takie coś właśnie jak tutaj. Złożone z kilku okrążeń. I tak, tutaj się... Właśnie to jest bardziej profesjonalnie ukazane. Ta kier-, kariera kierowcy z-, zawodowego. W jedynce to też niby zawodowy kierowca, ale zakładaliśmy tam swój team potem. I tam sz-, kupowaliśmy za kasę jakieś samochody, żeby wejść do danych zawodów. A tu takiego czegoś nie ma. Tutaj po prostu... Mm, tutaj po prostu... Ten... Kurde, sorry się jeszcze takie... Tutaj po prostu zbieramy punkty doświadczenia e, w danej kategorii, żeby je awansować jak najwyżej. Maksymalnych poziomów jest bodajże dziesięć w zawodach. W jednej kategorii już ładnie mi w ciągu jednego sezonu dość długiego wbiło trzy te poziomy. No i właśnie, jeden wyścig dwa, trwa pięć minut, także jeszcze ja się rozgadałem na materiale na początku o tej grze, ale w następnym odcinku będę od razu przechodził do rzeczy.
Ostatnie okrążenie. Utrzymaj prowadzenie aż do końca.
Wiem, ale czuj, czuję oddech Ra- Raven West, także... Ład za głęboko, nie, nie, tu użyję flashbacka. Widzieliście, że jak to, widzieliście już jak to wygląda flashback. Ale tutaj muszę z przybusu. Nie wiem, czy nie dał się drugi raz. Nie. Przyda się później. Wa- Właśnie oni za mną pewnie jadą, żeby utworzyć sobie tunel aerodynamiczny. A te samochody, jak słyszeliście, mają podobne osiągi. Więc nie mogę ich tu odskoczyć za bardzo. Wszyscy się trzymają, że tak to brzydko nazwę, kupy. Ło! O, coś mi tu opadło! No, że się zagadałem, zagapiłem. Starczy hamowania? Starczy. Aj, czasami coś grecnie, nie wiem czemu. Rwie, więc wybaczcie za to.
Na treningu najczęściej rwało, teraz tak nie rwie. Fest. O tym Grid Grand Slam, Grid Masters Trophy to wam opowiem, e, gdy wszystkie te pięć kategorii przejdę, bo teraz nie opłaca się. Bo na razie wiecie o jednej kategorii, jaką jest Touring. Znaczy wiecie o wszystkich, ale tak szczegółowo, nie? Bo dzisiaj się skup-, skupiłem, e, na Touring Cars, a w następnym odcinku będzie, z tego co dobrze pamiętam, Endurance. Nie, nie, chyba Endurance niestety.
Dobra robota, bezpośredni rywal pokonany, a runda wygrana. Tak trzymaj!
O siedem minut wyścig trwał, drugi będzie trwał siedem, około czternaście. Najszybsze okrążenie nie miałem, miał jakiś Ev-, Evan Kennedy. Sekundę szybciej około, no. Ale pierwsze miejsce najważniejsze. dwadzieścia jeden punktów. A gdzie jest Westley? O, słabo. A mój? A, też słabo. Punkt, punkt różnicy pomiędzy mną a pomiędzy moim teamem a Raven Westem. Czyli Razer Motorsport. Dobra, przejdźmy drugi wyścig, który odbywa się w niedzielę. Trening jest w piątek, kwalifikacje w sobotę, a wyścigi w niedzielę. Jeden jest rano, a drugi po południu. No i jest ta odwrócona kolejność.
Poprosiłem swojego partnera, by starał się przesunąć naprzód.
Czyli mój kolega ma łatwiej, bo jest piąty, a ja jestem szesnasty z racji tego, że byłem pierwszy. A Rick piętnasty, Aaron też będzie dziś blisko, ale się zaraz przebijemy. No już po układzie kierowniczym. Bo uderzyłem mocno w kogoś. Nie wiem, czy to właśnie nie w tego Ricka. Tu Team Kicker jeździłem dla nich, dla Intela jeszcze nie, nie jeździłem. I Oakley miałem propozycję, jak widzieliście, ale wybrałem Razera. I dla Oakley chyba nie, no i dla Raven Westu. Kiedyś dostanę może propozycję, że jeździł dla nich. Ciekawe, za kogo będę jeździł, czy za Aarona Westleya, czy za Ricka Scotta. Chociaż kiedyś był Nathan McCain, nie wiem, czy on jeszcze będzie, czy już nie. I są y, dostępne achievementy dla tej gry i gra jest dostępna na platformie Steam. Nie wiem, czy zauważycie to, czy nie. Bo Action mi blokuje Steama. No jest, to jest mój kolega z drużyny, więc postaram go się jakoś przepchać do przodu. Ale niech mi tu nie blokuje. O, tu bije się, widzicie, to są ciekawe właśnie walki o te pozycje, tylko rzadko się... O, tu Raven, tu jest Wesley. To muszę, muszę być uważny. Nie dać mu się wyprzedzić. Ale ten nie wiem, czy go wyprzedzić, czy co? Czy, czy ja mam... Czy ja mam już wyprzedzić? Dobra.
Ten nie goni, a to nie jest, yy, ale Wesley widzę. Tak może szybko powiem o interfejsie. W lewym...
Krzysztofie, masz przed sobą jeszcze trzy okrążenia.
Wiem. W lewym górnym rogu mamy pokazaną po pozycję, jaką mamy i pozycję przeciwników. W prawym górnym rogu natomiast y, mamy y, okrążenia, czas i czas okrążenia. Czas ogólny i czas okrążenia, no. W prawym, w lewym dolnym rogu mamy pozycję naszego kolegi z zespołu, dostępną ilość fle flashbacków i rozkazy. Czyli czy on ma atakować, czy ma utrzymywać pozycję, czy ma się bronić, czy ma być równowaga. Czyli e, domyślnie. No, ja ustawiłem mu na atak, ja tak zawsze ustawiam, a i tak czasami to nic nie daje, czasami coś tam daje niby. Czasami nawet trzymanie pozycji daje więcej niż atak, bo o te kilka pozycji skoczy, ale tutaj jest trzeci. Jeden z Intela jest przed nami i przed i z Oakley, bo leży gościu, yy, prowadzi, gościu. I <clears throat> tak, po prawej stronie mamy e, zniszczenia silnika, zniszczenie sprz- nie sprzęgła, u- czegoś tam, Aaron Wesley już wyprzedził tam. Te pierwsze trzy te w kolumnach ustawione to są zniszczenia układu kierowniczego. Mam na razie na pomarańczowe, więc nie jest yy, na razie źle. Dobra, prze, prze, przepuszczę go. Muszę wyprzedzić tych dwóch jeszcze. Bo ten Wesley jest, więc on go może wyprzedzić. Póki ja go blokuję, to... To, to nie.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Ale ten... Nie, to muszę... Muszę, muszę teraz wyprzedzić. O, co mi tu piaskiem... Co mi tu z tym piaskiem robisz, gościu? Sorry, sorry. No kurde, będziesz ze mną walczył. O, chyba... A to ten mój jest jakiś Andrzej Dogaru. Dogarów? Ach. A, a Andrzej Dogarów. O, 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 ładnie. Teraz tego trzeba gonić. Teraz tego gonimy. Jest za mną. To niech się mnie blisko trzyma. Niech, niech jedzie za mną, będzie miał tunel. Nie mam nic przeciwko. Ale Aaron. Tego ciula wyprzedzę. Pięknie. N- Nikolaos Szabu. De, p, p, pro nazwiska już spadł. Aaron Wesley go wyprzedził. Będzie mnie gonił pewnie. A jeszcze zostało nam jedno okrążenie, nie licząc tego.
No i przejdź... Mamy tu prędkościomierz jeszcze. Sorry, że to tak w filmie jest rozłożone troszkę, bo wiem, że powinien to szybko tak zrobić, mówić o tym ciągle, ale to tak. Wyścigi są emocjonujące bardzo. Więc ja, ja bardzo przeżywam te wyścigi, że tak powiem, po swojemu. No i tak, w prawym rogu mamy właśnie, jak mówiłem, te uszkodzenia. Kilo... Prędkościomierz, czyli ile kilometrów na godzinę jedziemy, czy mili.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Ile przejechaliśmy kilometrów danym samochodem. Te cztery paski to ja, to ja wam powiem w następnym odcinku, co to jest, bo to jest związane z pewnym trybem gry. I tu mamy, y, druga kolumna to są y, kontrola trakcji. Y, te, kontrola trakcji, A B S i nie, wspomaganie jeżdżenia, coś takiego. To mi się nie świeci, czy ja to wyłączone. No i to tyle z interfejsu myślę. Może, można grać bez H U D-a, dodaje nam dodatkowe punkty, procenty do punktów doświadczenia. Ale po co? Jak można z H U D-em grać? Kurde, się zagapiłem na okienko Steama i skręciłem. Znaczy nie zahamowałem. A tutaj e, driftem wszedłem. Tak to się prezentuje z tyłu. Tu helikopter słyszymy w tle, który tam dodaje takiego uczucia, że jednak tak naprawdę jedziemy w zawodach wyścigowych, które są nagrywane, które są puszczane na żywo w jakiejś tam telewizji, na T V P jeden. Chociaż oni takich rzeczy nie transmitują. I te wyścigi głównie odbywają się w Europie, Touring Cars, żeby was nie skłamać. A w jedynce było tak, że właśnie w Europie by, były te Touring Cars, e, czyli wyścigi na torach, głównie Open Wheels, e, no, takie, te, tego typu wyścigu.
Bezpośredni rywal będzie odtwarzać tę powtórkę raz za razem. Wspaniałe zwycięstwo.
O, teraz siedem minut pojechałem, no. Wolniej, wolniejszy wyścig był. E, tak, najlepsze okrążenie miał Rick Scott. Ja się skupiłem na tym, żeby być pierwszy. Kilka błędów popełniłem. E, mój kolega był szósty, no spadł. Andrzej Dogarów. Dogarów może pójść lepiej. E, tak, kontynuujmy. Jestem na pierwszym miejscu, on na dziewiątym. dziesięć punktów przewagi sobie narobiłem nad Rickiem Scottem, a pod względem teamu no to wiadomo. W tej kooperacji no nie ma, no bo jak. A ciekawe byłoby takie coś, takie rozwiązanie, że e, Takie rozwiązanie, że po prostu zamiast A I na przykład z kimś byśmy grali karierę, taka wie, wiecie, multiplayer kariera, że na przykład obydwaj idziemy dla jakiegoś teamu, albo po, dla przeciwnych. Znaczy powiedzmy ja dla Razera, a ktoś dla, no nie, dla Kickera, dla Team Kicker. I byśmy rywalizowali i fajnie, albo jakbyśmy obydwaj dostali oferty e, od jednego spons-, od jednego teamu, to jeździć w tym teamie, to byłoby naprawdę fajne rozwiązanie, bo zanim to, to tak kurde głupio się jeździ. Raz mi się udało, i tam sk-, screena dam czy coś w tle, e, że ja zająłem pierwsze miejsce, jakiś gościu drugie, a Polak, był Polak trzecie, więc to było najlepsze, najlepsze miejsca w, w historii mojej gry w Grid Autosport. Ale przejdźmy dalej. Mamy tu cele sponsorów, które pozaliczałem, dają one dodatkowe punkty doświadczenia, które się przydają, żeby szybciej awansować w Touring Cars lub w innych kategoriach. No i odblokowałem coś. Tu jest liczona pozycja kwalifikacyjna, pozycja w wyścigu pierwszym, pozycja w wyścigu drugim. Pokonano rywala bezpośredniego, czyli razy dwa doświadczenia. Poziom trudności. No i cel sponsora. No i to dało, dało łącznie szesnaście tysięcy. Tak zakrąglając te dwieście... E, dwieście sześć, sto sześćdziesiąt punktów, no. Niecałe dwieście. Dobra. No, osiągnięcie odblokowałem. Nie wiem, czy będziecie to widzieli. Bo mówiłem, Action lubi blokować. Mamy tu pokazany tor. Nie jest napisane w jakim to mieście, tylko Brands Hatch. To, ale takie wyścigi odbywały się zazwyczaj w Europie, więc co pamiętam, więc pewnie tu się niewiele zmieniło. Mamy tu taką prezentację, jak to wygląda. Takie wprowadzenie.
Obecnie jesteś na pierwszej pozycji w klasyfikacji kierowców. To daje ci bardzo mocną pozycję.
I
Nie czas na relaks. Postaraj się trzymać przed tym facetem.
spoko. No i mamy tu kwalifikacje, znowu wyścigi, tuning pojazdu, no i jak zwykle, no i tak to wygląda, mniej więcej takie menu. No i cóż, ja się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że wam się odcinek Pograjmy z Kyniem W pierwszy z Grid Autosport podobał. No i intro, które było na początku też. Się będę z wami żegnał, to narka, trzymajcie się. Pa, pa.